Aiden, last rally of the season, you are ahead in the championship. What's the plan for the weekend?
We just obviously the goal is to try and win the championship this weekend. So it means a no risk approach. We need, I think, a top five. So that's the goal, is to try and stay in the top five. But tricky stages, so it'll be demanding.
Yeah, obviously you know the stages pretty well now. So initial thoughts about them?
Yeah, they're tricky. It's like a mix of Ypres and Burham rallies. So a lot of junctions, very fast in places. We're expecting some weather to come at some point, so this will make it tricky as well. But it's a challenging rally.
Today, super stage in the city of Katowice. Any plans for the fans? Maybe something, or just straight to the finish?
Like we try and set the fastest time. That's what we enjoy on these sort of stages. But to be fast, you have to be clean, and sometimes clean's not so exciting. But we'll try and have a good, good stage.
Tak, no trasy są wymagające, trochę je znamy, bo w zeszłym roku już tu jechaliśmy, te odcinki jakoś się powtarzają, są jakieś nowe partie, są odcinki w drugą stronę, są też nowe, ale coś tam znamy. Fajnie to wygląda, dzisiaj jeszcze miejski, jutro długi dzień, w niedzielę kolejny dzień, może mokry, jutro raczej sucho, także no zobaczymy, jestem na pewno optymistycznie nastawiony.
A propos odcinków, to już testowy dzisiaj pokazał, że te trasy wcale nie są takie przewidywalne.
Tak. No ten testowy on nie był zbyt podobny do tych odcinków, które mamy jutro, ale no wydawało się, że to będzie raczej odcinek czysty, a było kilka miejsc, gdzie można było troszkę przyciąć, troszkę zahaczyć i tego syfu wyszło dużo. Tam wiem, że były jakieś problemy, ale no my tych problemów jakoś się ustrzegliśmy. Jazda była niezła, możemy, myślę, być zadowoleni.
No tutaj jakby nie wiadomo, jakie będzie tempo rywali, ale może się skończyć tak, że faktycznie będziesz mógł zaatakować na to pierwsze miejsce.
Jeszcze raz?
Będziesz mógł zaatakować to pierwsze miejsce, gdyby Jaro trochę odpuścił i w ogóle konkurencja, nie?
<laughs> Mówimy o RSMP oczywiście. I mówimy o wynikach rajdu, prawda? Jeśli chodzi o tytuł, no to oczywiście jakby na zbyt wiele rzeczy nie mam wpływu po prostu. My postaramy się zrobić jak najlepszą robotę i postarać się oczywiście wygrać tą rundę, ale pamiętajmy, że jest też Mikołaj, który jest bardzo szybki i wygranie z nim na tych odcinkach będzie ultra trudne, ale no postaramy się pojechać jak najlepiej, zrobić co z naszej mocy i zobaczymy, jaki będzie wynik na koniec.
A te odcinki miejskie dla ciebie fajne czy nie fajne?
Szczerze, różnie. Ten wydaje się dość fajny, są beczki, taki widowiskowy OS pamiętam z zeszłego roku, chociaż w zeszłym roku on był taki długi, bo on był zapętlony, to było fajne, w tym roku jest trochę krótszy, ale myślę, że będzie ok. Ale jakimś wielkim fanem odcinków miejskich nie jestem.
Czyli wolisz prędkość i tą jazdę między drzewami.
Grzegorz, start rajdu Śląska, nowa fura, trochę pojeździłeś i przed tym rajdem i były testy. Jak się odnajdujesz w tym samochodzie już?
No na pewno z kilometra na kilometr jest coraz lepiej, już czuję się coraz swobodniej, natomiast brakuje mi pewnego jeszcze takiego, pewnej wiedzy takiej setupowej. Trochę tutaj ustępuję takim zawodnikom jak Mikołaj, czy Kajetan, czy w ogóle czołówka Mistrzostw Europy, ale z drugiej strony, no mówię, no nie ma co narzekać, mamy bardzo fajny samochód. Dzisiaj co prawda mieliśmy drobny problemik na kwalifikacjach, bo nam nie działał Popow, się otwierał, ale może dobrze, że dzisiaj, także jesteśmy dobrej myśli, fajnie przygotowani, na pewno będziemy starali się jechać szybko, auto działa, trzeba się troszeczkę, mówię, tak jak wspomniałem, do niego przestawić, przyzwyczaić i być coraz szybszym.
Czyli walka w grze, nie oddajesz tutaj pola Jarkowi, będziesz walczył o tego mistrza.
Nie, no na pewno, przyjechaliśmy, gdybyśmy w to nie wierzyli, albo może przynajmniej żebyśmy nie chcieli tego spróbować, to byśmy tutaj nie przyjechali. Także na pewno tanio skóry nie sprzedamy, będziemy, jak to się mówi, <laughs> będziemy walczyć do samego końca. Nie wiem, na ile będziemy konkurencyjni, choć liczę, że bardzo, także będziemy się starać.
Jesteś na Śląsku już od kilku lat. Jak te odcinki porównując do tych poprzednich edycji?
No myślę, że połowa co najmniej jest taka sama, gdzieś już jeździliśmy, może coś odwrócone, może coś dodane, ale połowa myślę, że jest taka sama. No jest część nowych fragmentów, jak ten OS Marklowca albo Marklowice, nie pamiętam dokładnie jak się nazywa. Także czy to będzie jakiś super handicap dla nas? No myślę, że tak nie do końca. Na pewno jakaś wiedza jest, jakieś onboardy mamy i oglądaliśmy, ale do czuba Mistrzostw Europy to nie ma większego znaczenia. Tu chłopaki są świetnie przygotowani, też mają zestawy onboardów, też mają super wiedzę, jeżdżą świetnie, także będzie ciężka walka.
Zbyszek, matematyczne szanse są? Czy tylko matematyczne, czy jednak można ugryźć tego mistrza jeszcze?
Znaczy na mistrza matematyczne, bo to zależy jeszcze <laughs> od tego, kto jest pierwszy, czy od braci Szejów, ale jeżeli chodzi o wicemistrza czy drugiego wicemistrza, no to wszystko jeszcze jest tutaj w naszych rękach, tak więc będziemy walczyć na pewno. Wszystko się rozstrzygnie na tym rajdzie.
No właśnie, czyli jakby atakujesz od pierwszego S-u, czy jakaś inna taktyka?
No nic nie pozostało innego, tylko atak, bo tutaj musimy przyjechać albo przed Grześkiem Grzybem, albo przed Kubą Matulką, żeby mieć ten tytuł. Tak więc tutaj nie ma nic innego, tylko trzeba cisnąć od samego początku.
Grzesiek Grzyb to będzie trudny rywal, żeby przejechać przed nim, tym bardziej, że dozbroił się teraz w RS-kę.
No tak, no mi się wydaje, że wszyscy są, nie ma tutaj łatwych przeciwników z przodu. Wszyscy prezentują dobre tempo. No cóż, no wygra lepszy, oby wszystko odbyło się fajnie. Pogoda też nie wiadomo do końca jaka będzie, bo drugi dzień chyba w deszczu. Tak więc też będzie miało znaczenie, jakie opony dobierzemy.
No ale walczymy.
Fajny, dynamiczny przejazd na testowym oglądaliśmy w twoim wykonaniu. Odcinki specjalne. Fajne, co?
Fajne, fajne. Część tych odcinków znanych, część nowych, bo ja w ubiegłym roku nie startowałem, tak więc są też z ubiegłego roku, ale odcinki bardzo wymagające, bo takie zróżnicowane i szybkie, i wolne, ciasne, szerokie, mamy wszystko na tych odcinkach.
Który dzień taki najbardziej wymagający albo najfajniejszy?
Trudno powiedzieć, wydaje mi się, że wszystkie te 6 odcinków są porównywalne.
Kajto, Rajd Śląska, tutaj treningowa jako zerówka.
Tak. <laughs> Nie tylko treningowo, wiesz, trochę w robocie, albo przede wszystkim. No. Myślę, że takie odpowiedzialne zajęcie mamy i tak coraz bardziej czuję tą odpowiedzialność i presję tego, żeby jednak rozglądać się bardziej niż normalnie. Ja jestem zawsze uczulony na punkcie bezpieczeństwa i tego, gdzie stoją kibice, bo nawet na testach potrafi się zatrzymać ci, którzy mnie znają, nawet mój zespół już może czasami ma tego dojść, ale zatrzymuję się i mówię: zejdź stąd, albo odsuń się dalej, albo przesuń ten samochód, bo to wiesz, no jeżeli coś widzę, że jest nie halo, to zgłaszam i to może trochę niektórych męczyć, a tutaj tym bardziej, nie? Na odprawie jeszcze dostaliśmy <laughs> taki rozkaz nawet bym powiedział, więc z jednej strony fajnie, z drugiej strony no, mam nadzieję, że też będę miał trochę przyjemności z jazdy, nie? No bo też o to chodzi.
No właśnie, czyli co? Odcinki dla ciebie takie... No ciężko zadać pytanie, no bo musisz mieć dwie sprawy w głowie, nie? Bo tutaj z jednej strony jedziesz, chcesz się bawić, a z drugiej strony patrzysz na kibiców.
No, wszystko powiedziałeś, nie? Jakby nie da się tego połączyć. Więc znaczy spróbuję pojechać tak, żeby mieć przyjemność, nie? Ale no, nie mogę się ścigać. Więc, ale to wiedzieliśmy od początku. Tutaj pełnimy inną rolę. Już ją pełniliśmy i spisaliśmy się dobrze, więc mam nadzieję, że tutaj też się spiszemy. Mieliśmy kilka kilometrów testowych wcześniej, więc no, szukam tych ustawień po 10, chyba teraz już 11 <laughs> miesiącach przerwy w zasadzie w ściganiu się na asfalcie. No będzie to niełatwe, żeby wejść w cer i od razu, wiesz, tam porządzić, ale postaramy się zrobić to jak najlepiej potrafimy.
Ale fajny taki trening przed Europą, nie?
No tak, jakby dostaliśmy taką propozycję i się chyba nie zastanawiałem znowu ani chwili i tym bardziej, że te odcinki znam w większości. Dwóch nie pamiętam w ogóle, podobno jechałem większość z tego, a pamiętam jeden zakręt właśnie w 2003 roku, <laughs> wtedy kiedy debiutowałem tutaj.
W Peugeotie 106. Pamiętam dosłownie jeden nawrót, chyba dlatego, że jest na wszystkich zdjęciach, wiesz, jakby ten słup i w ogóle to otoczenie. Na pewno fajnie, bo jest mnóstwo kibiców, jest tutaj świetna atmosfera, co oczywiście też może przysporzyć trochę trudności takim załogom funkcyjnym jak my, ale no, lepiej jest, jak jest oczywiście dużo kibiców i stoją w bezpiecznych miejscach, ale bawią się dobrze.
No dobra, no to dzisiaj będziemy mieli tak i kibiców, i bezpieczne miejsca, bo pewnie organizator to zapewni, więc ty będziesz mógł zapewnić radość kibicom, pojechać trochę bokiem na beczkach.
No jasne, no na beczkach raczej się nie da jechać, chyba że jedziesz przednio napędowym autem. Jasne, tak, ale gadałem z inżynierem, mówię, włóżcie dwa koła. Jak już to testujemy przed rajdem CER-u, a nie ścigamy się tutaj, więc wiesz, włóżcie dwa koła, włóżcie ciężkie płyty, bo z takimi pojedziemy. Jak spadnie deszcz, będziemy mieć ciężkie auto, bo błota narzucimy. Jedziemy po prostu cięższym samochodem niż cała reszta, więc jakby, wiesz, tu się nie da się zrobić czasu, ale na pewno się postaramy pobawić.
Igor, co, jest presja? W Polsce jesteś, chyba jeszcze nie miałeś takiej sytuacji.
No, szutry jechałem 3 razy w Polsce, Kormoran i 2 razy rajd polski, ale presji raczej nie czuję żadnej. To mi się wydaje, że panowie o imieniu Hubert bardziej czują presję i w ogóle ja jadę dla zabawy i zobaczyć, co się stało, czy moja głowa wróciła na dobre tory po wypadku w Rzymie, bo Barum było dla mnie strasznie ciężkie i tylko taki mam cel na ten rajd. Dobrze się bawić. Na razie plan jest wykonany, bo wróciła radość z rajdów po odcinku testowym, więc mam nadzieję, że cały rajd tak będzie wyglądał.
Miałem na myśli, że w ERC w Polsce pierwszy raz. Jak trasy? Nie?
Jechałem rajd polski 2 razy, nie?
Dobra, okej, ale na asfalcie już <laughs> drążmy ten temat.
Tak. Generalnie spoko. Znaczy inaczej to miało wyglądać, bo miałem przyjechać jeszcze po rajdzie Walii i Rzymu w trochę bardziej rozjeżdżony, w lepszej formie, bo generalnie dalej też bolą mnie plecy i wszystko wnętrzności po tym wypadku. Teraz będę obolały bardzo cały tydzień po rajdzie, już to wiem, ale pomimo tego i tak się będę dobrze bawił. W sumie niezależnie od wyniku, który uzyskam na mecie, postaram się być zadowolony, bo uważam, że nie każdy ma możliwość jeździć w rajdach. Na mnie ten zaszczyt spadł i czy przyjeżdżam 5., 10. czy 20, to po prostu mam zaszczyt jeździć, uczestniczyć w tej dyscyplinie sportu i zawsze jest to dla mnie dobra zabawa.
Dobra zabawa będzie też przez nasz tutaj odcinki specjalne w Polsce, 3 dni rywalizacja. Jak te odcinki ci się podobają?
Generalnie opisowo w porównaniu do Europy nie było bardzo trudno. Uważam, że bardzo trudno będzie mi jednak zrealizować już w samochodzie rajdowym to, co zapisałem, bo pod tym względem rajd jest naprawdę trudny, dużo zmian przyczepności i tak zobaczymy, ale tak to wygląda przyjemnie bardzo.
Lubisz miejskie odcinki, nie? Bo dzisiaj za chwilę jedziemy do Katowic.
Ja lubię, nie lubię. Ja lubię prawdziwe odcinki miejskie, bo na takich odcinkach to za bardzo nie można nic wygrać. Ja to chyba pojadę dla zabawy bardziej, tak żeby kibicom się też podobało. Zresztą tak jak dzisiaj odcinek testowy i to będzie dla mnie fajna zabawa.
No właśnie, bo tam dwie beczki są, dlatego do tego zmierzam.
No dzisiaj na testowym rondu też robiłem całe, nie? Więc cieszyłem się ja i kibice i to jest najważniejsze dla mnie w tym sporcie, nie?
Hubert Kowalczyk na starcie rajdu Śląska. Kolejna runda ERC, ale tym razem w Polsce.
Dokładnie, cieszymy się z tego powodu.
No właśnie i to fajnie jest, bo pojeździłeś trochę po świecie i masz teraz jakieś porównanie, nie?
No, porównanie na pewno będzie, a zobaczymy po rajdzie, co będę mógł powiedzieć.
Klasa mocna czy nie mocna? Jak myślisz?
Klasa jak i w <laughs> RC, jak i RSMP no jest bardzo mocna, bo tutaj mamy Huberta, a w ERC mamy Johanssona. Oboje są młodszymi kierowcami ode mnie, ale zarazem wyciągnęli już w tym roku swoje tytuły. Więc oni sobie tutaj jadą treningowo, już przygotowując się pod następny sezon, a my tak naprawdę jeszcze musimy dowieść ten 2024 rok.
No właśnie, no bo jeszcze jest oprócz ERC RSMP, nie? To też masz z tyłu głowy, że trzeba dojechać do mety.
No tak, no nie powiem, no kalkulacja się już lekko odpaliła, wiemy, co mamy robić i będziemy na pewno brnęli, żeby dojechać do mety.
A to brnięcie po tych odcinkach specjalnych, odcinki fajne, nie? Jak na Śląsk.
No, miejscami bardzo kultowe, wybijające, z licznymi dziurami, ale myślę, że jestem bardzo dobrej myśli, ponieważ lubię ten rajd, za każdym razem tutaj przyjeżdżaliśmy, wygrywaliśmy klasę. No w tym roku też byśmy chcieli, ale no trzeba niestety oddzielić ważniejsze od, znaczy ważne od ważniejszych, o.
A ten odcinek miejski to pewnie nie jest najważniejszy dla ciebie, ale skoro aż tak mocno się nie ścigasz, przynajmniej tak powiedziałeś, to może pojedziesz gdzieś tam bokiem kilka razy na tych miejskich odcinkach.
Myślę, że jest to nieuniknione, ponieważ mamy dwie beczki przejeżdżane dwukrotnie, więc 4 razy się zakręcimy, więc na pewno będzie coś dla kibiców.
Hubert, start, jesteśmy w Katowicach. Ty pierwszy raz w tym roku masz szansę przejechać się po Polsce Rally Trójką.
Tak, pierwszy raz jedziemy autem Rally 3 w Mistrzostwach Polski. Jestem ciekaw, jak wypadniemy na tle konkurencji. Na pewno chcemy pojechać szybko, bezbłędnie, no i też dobrze się przygotować do następnego rajdu, bo taki jest też główny cel, żeby przygotować się do rajdu Europy Centralnej, który jedziemy za tydzień. Bardzo się cieszę, że możemy jechać już autem Rally 3 bo ten samochód jest naprawdę cudowny i sprawia fan na każdym kroku. Normalnie jak na testach jeździliśmy w środę, to mnie normalnie nie mogli wyciągnąć z samochodu. Także to jest fajne i feeling był dobry. Dzisiaj na testowym tak samo.
No na pewno pojedziemy szybko.
Trzeba podkreślić, że to jest taka nagroda dla ciebie za to, że zdobyłeś mistrza w klasie niższej.
Można tak powiedzieć. Zespół zdecydował, że pojedziemy tym samochodem, więc ja się cieszę, jestem bardzo wdzięczny za to, bo to jest, jak już powiedziałem, cudowny samochód i sprawia nam maksa dużo fanu i też dużo, dużo się nauczę w tym samochodzie, mimo to, że znam ten samochód, bo jeździłem nim 2 lata wcześniej, teraz w tym roku pojechaliśmy 2 rajdy, co prawda szutrowe, i trochę ten samochód jest też w innej specyfikacji, bo on już ma kilka update'ów zrobionych od ewolucji, którą ja jeździłem. Natomiast ten samochód jest jeszcze lepszy niż był i naprawdę <laughs> będę to powtarzał cały czas, sprawił mi na maksa dużo fanu z jazdy.
Będzie fan na odcinkach specjalnych, bo to też dla ciebie nowość.
Tak, będzie fan, jest nowy rajd, nowy rajd Śląska. Zawsze byłem tylko jako kibic. Podobały mi się bardzo tutaj te odcinki i cieszę się, że mogę tutaj startować. Są podbijające, szybkie. Będzie co robić na tych OS-ach, trzeba zacisnąć zęby i jechać.
Delikatnie przeziębiony jesteś, mam nadzieję, że to nic poważnego.
Tak, no już teraz już jest delikatnie, wcześniej było troszkę gorzej, wczoraj na zapoznanie powoli traciłem głos, ale daliśmy sobie radę. Coś mnie po prostu złapało, ale na szczęście już puszcza, także mam nadzieję, że będę zdrowy już na sam rajd.
Debiut w RSMP, jak się czujesz?
No ogólnie tak, teraz jest już trochę spokojniejszy, ale na początku była nerwówka. W ogóle sobie zdałem sprawę z tego, że jak tu jechałem, przygotowania jeszcze w domu, nie wiedziałem, co w domu się dzieje, byłem senny i tak dalej, kurde, i dopiero jak wyjechałem z Suwałk, zdałem sobie sprawę, że to jest trema i nerwówka, także po opisie już troszeczkę się zrobiłem spokojniejszy.
No właśnie, testowy? Jechałeś? Jechałeś testowy?
Nie, nie jechaliśmy, nie jechaliśmy. Odpuściliśmy testowy, żeby nie męczyć maszyny.
Czyli ta trema może odpuściła, ale ona się pojawi chyba przed tym pierwszym OS-em.
Podejrzewam, że pewnie tak, ale będę musiał sobie jakoś z tym radzić.
Jak same odcinki specjalne?
No, piekielnie trudne, szybkie. Jest dużo takich hopek, także tu planujemy jakąś strategię, jak to zrobić, żeby fura wytrzymała i żeby jakieś w miarę te czasy były, także jest co robić.
No właśnie, jest co robić, bo pierwszy raz masz 3 dni pracy, dużo kilometrów, nie? To nie jest jak tarmak, że tam 50 kilometrów.
No dokładnie, mamy 3 tarmaki w przeciągu 2 dni, także no też jestem ciekawy, jak to będzie i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Na tych trudniejszych partiach, nie wiem, bardzo dziurawych, czy mega pobijających, czy na hopach, byś odpuszczał, oszczędzał furę, czy jednak gdzieś tam wodze fantazji?
Pierwszą pętlę przejedziemy tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Wiadomo, że będziemy się starać jakiś tam czas uzyskać. Zobaczymy, jak auto się zachowa na tych podbiciach i tak dalej. Jak będzie wszystko ok, to potem będziemy gazować.
Patrzysz na konkurentów w klasie?
Każdy patrzy, każdy patrzy, ja też, także patrzę. No nie ma co powiedzieć, że nie.
To cała piłka w grze?
No cały czas. No myślę, że wszystko jest otwarte, trzeba dać się wszystko dojechać do mety i wtedy dopiero zacząć liczyć punkty, bo przy tych samochodach dojazd do mety to już jest dużo.
Właśnie, trzeba liczyć punkty przy dojechaniu do mety. Punktów dużo nie brakuje do Marcina.
No nie, myślę, że w równej walce to się rozstrzygnie, kto będzie z przodu, ten po prostu zdobędzie tytuł. Mi mocno pomieszały szyki awaria na rajdzie rzeszowskim, ale no tak bywa, no to jest element tego sportu.
Dokładnie. Elementem tego sportu to są odcinki specjalne, długi rajd wymagający dla sprzętu.
No dla nas taki standardowy, no bo nie jedziemy niedzieli, jedziemy tylko w sobotę, tam mamy 90 parę kilometrów odcinków, ale fajnie zrobione z rozmachem. Dla mnie to kolejny nowy rajd, więc się cieszę, inne odcinki, ja tam cały czas jakby poznaję te imprezy z innej perspektywy, bo przyjeżdżałem jako kibic tam w różnych rolach, ale jednak start to jest zupełnie coś innego, więc mega się cieszę. No i co, no rywalizacja jest spoko, atmosferka jest super, Marcin jest mega w porządku ziomkiem, więc pozostaje się tylko cieszyć z rywalizacji.
Dzisiaj Subaru pełnym bokiem w Katowicach.
Oj, z tymi bokami to mi różnie to wychodzi, ja bardziej wywodzę się z wyścigów i unikam takich rzeczy, ale mam coraz więcej doświadczenia i staram się jak mogę. Muszę uważać mega na te płocie, bo to jest mały problem w tym samochodzie, ale będzie na pewno wszystko dobrze, mamy założone nowe, więc jesteśmy przygotowani, odrobiliśmy lekcję.
Paweł, startujesz prawie w ERC.
Jak, jak?
Prawie w ERC startujesz.
Czy ja wiem? <laughs>
No przynajmniej na tych samych trasach.
No, jest póki co okej.
No właśnie, a fura, wszystko działa?
Wszystko działa, testowy pojechany. Nic o dziwo, <laughs> zawsze co rozmawiamy, to mówię, że jakieś przygody, ale jest dopracowane wszystko. Fajnie wszystko działa, także jechać, nie przeszkadzać samochodowi.
No właśnie, no a kierowca będzie przeszkadzał na odcinkach? Będziesz go męczył mocno?
Powiem ci, bardzo szybkie są odcinki. I to w ogóle tak wczoraj sobie jeszcze przegadałem z takim doświadczonym kierowcą. I dobrze, że przegadałem, bo nawet nie wiedziałem, że są, jeśli chodzi o te asfalty, zmienna przyczepność potrafi być. Także trzeba będzie patrzeć, czytać, nie? Ten asfalt i co? I generalnie widzę, że tak, jak się zna dobrze te odcinki, to można bardzo szybko pojechać. A jak się nie zna, to <laughs> można bardzo szybko wydzwonić.
Właśnie, ten
Także tu trzeba się mieć na baczności trochę.
testowy już pokazał, że jest podchwytliwie, delikatnie mówiąc.
No, jak żeśmy tak przewidzieli z pilotem, z Krzyśkiem, że tam w paru miejscach syf może być i dobrze, że tak pojechaliśmy bardzo, bardzo zachowawczo. Ja chciałem głównie samochód sprawdzić, czy on jest tak przygotowany, jak ja chciałem. No i nagle po wyjściu z tam dwóch czy trzech zakrętów się okazało pobojowisko dosłownie, błoto. Ale to, że żeśmy to przewidzieli, no to wiadomo, no dobrze się skończyło. Parę przejazdów zrobiliśmy, z 5 chyba podjazdów. No tak zobaczyłem, <laughs> że z próby na próbę coraz lepszy czas, tak zaczęło się jakieś upalanie, także mówimy, dobra, kończymy, bo Przedobrzymy.
Marcin, lider HRSMP przed ostatnią rundą. No to jest fajna sprawa.
Tak, fajna sprawa, ale właśnie z Danielem rozmawialiśmy, że to tak naprawdę startujemy do tego rajdu tak, jakbyśmy startowali do pierwszego, bo różnice punktowe są tak małe, a punktów jest do zdobycia tak dużo, że tak naprawdę tak jakbyśmy startowali do pierwszego rajdu z zerowym kontem, więc nie liczę specjalnie na to, nie kalkuluję i jedziemy tak jak zawsze po swojemu. Co z tego wyjdzie to.
Ale póki co sezon się fajnie ułożył, nie? Nie spodziewałem się na początku, że będzie tak dobrze.
No tak, tu masz rację. Naszym marzeniem i planem było ukończenie wszystkich rajdów i dobra zabawa i myślę, że póki co wszystko idzie zgodnie z planem.
Fura da radę?
Tak, samochód jest fantastycznie przygotowany co rajd, daje komfort podróżowania. Śmieję się, że tu jest wszystko tak, jakbym sobie wymarzył w tym samochodzie. Niczego bym nie chciał zmieniać i zastanawiam się właśnie, jakie wrażenie by na mnie zrobiło nowoczesne auto. A wolę nie próbować.
Ale chyba żałujesz, bo trochę zabrali wam kilometrów.
No, to jest tak, to są blaski i cienie z tego wydarzenia, gdy cykl jest towarzyszącym cyklem takiego dużego przedsięwzięcia. Z jednej strony super, bo jedziemy w rajdzie z olbrzymimi nazwiskami, z całą tą oprawą, z drugiej strony jesteśmy z tyłu, ale ja ze wszystkiego staram się pozytywy wyciągnąć i wydaje mi się, że dzięki temu może więcej kibiców, którzy przyjeżdżają z Europy na czołówkę, zobaczy samochody historyczne w akcji. Tak, tego się trzymamy, taka jest nasza wersja.
Siedzimy na Ładzie. Najfajniejszy samochód w HRSMP, przynajmniej najfajniej jeżdżący, zdaniem kibiców.
No staramy się, mamy z tego straszną frajdę, a tym bardziej, jeżeli kibicom się podoba.
No właśnie, kibicom bardzo się podoba. Dzisiaj odcinek miejski też będzie bokiem.
Mamy nadzieję, że nic nie popsujemy, bo mamy trochę pecha do takich typowo ulicznych odcinków, ale mamy nadzieję, że na rozgrzewkę będzie dobrze.
Fajnie w HRSMP się jeździ, fajnie konkurencja dopisuje.
Fajnie się jeździ, tylko że pechowy ten sezon dla nas. Jak wiecie, pierwszy rajd nieukończony, bo wyrosło nam drzewo, drugi rajd awaria, trzeci rajd nie było czym jechać. Dopiero na Rzeszowie udało się dojechać do mety, na czym się skupialiśmy najbardziej. No i teraz jesteśmy tutaj na rundę finałową.
Czyli plan podobny jak do Rzeszowa teraz.
To nie do końca, chyba będziemy starali się troszkę szybciej jechać.
I widowiskowo.
Jak najbardziej.
A powiedz, ten samochód, czyli Łada, co o nim opowiesz? Bo już się dowiedzieliśmy, że jest nieco cięższa od homologacji. Coś tam jest dłubnięte więcej, czy po prostu względy bezpieczeństwa wpływają na to, że ta waga jest większa?
To znaczy jest cięższa, bo rzeczy, które są użyte w tej ładzie, są cięższe, ale przez to wytrzymalsze. Głównie wagę nam tutaj robi tylny dyferencjał, który jest z pick-upa z półosiami na tyle grubymi, że się nie ukręcają.
Dlatego też między innymi jedziemy w klasie Open, w której mamy to dopuszczone. No tak to Łada, no, budowana przez Węgrów oczywiście, tam serwisowana, tam naprawiana i póki co nie jest źle.
No właśnie, ten słynny napis zniknął z szyby, <laughs> że ta Łada jest węgierska, nie ruska.
Pewne osoby kazały nam go ściągnąć.
Okej, no to co, powodzenia.
<laughs> Nie dziękujemy.